Cześć! Dzisiaj pogadamy o jednej z moich ulubionych wariacji wyciskania, czyli Larsen Pressie. Jeżeli nie wiecie, jak to ćwiczenie wygląda, jest to ćwiczenie, w którym na wyciskaniu leżąc nie używamy naszych nóg. Ćwiczenie, mimo że wygląda trochę cyrkowo, warto potraktować je poważnie. Jedną z głównych korzyści jest tutaj nieużywanie leg drive'u. Jeżeli go nie używamy, nie możemy oszukiwać. To nie o to chodzi, że leg drive jest oszukiwaniem, tylko wiele osób przy leg drive'ie odrywa wysoko dupę. A tutaj, jeżeli mamy nogi w powietrzu, dupa jest na ławce, to na pewno jej nie oderwiemy. Kolejnym plusem tego ćwiczenia jest stabilizacja. Musimy aktywować wszystkie nasze mięśnie głębokie i całkowicie kontrolować ruch oraz napięcie naszego ciała. Przez tą stabilizację i spięcie całego ciała większość osób odczuje na tym ćwiczeniu większe czucie mięśniowe w górnej części ciała, szczególnie w klatce piersiowej, ponieważ wysyłamy sygnał gotowości do naszego układu nerwowego i jesteśmy cali spięci, też kontrolujemy bardziej ruch i zazwyczaj będziemy go wykonywali dłużej i z większym skupieniem. Ta wariacja jest też fajna z tego powodu, że wykorzystujemy w niej mniejszy ciężar. Dzięki temu nasz układ nerwowy może odpocząć. Szczególnie jest to fajnie, kiedy nasz układ nerwowy jest bardzo zajechany i chcemy porobić cokolwiek na tą klatkę piersiową, co jest bliskie wzorca wyciskania na ławce leżąc, ale nie chcemy tak się po prostu zajechać. I tutaj warto pracować w różnych zakresach, nawet na 2-3 powtórzeniach, ale oczywiście również w wyższych. I tutaj warto, abyście się zastanowili, wykonując to ćwiczenie, czy aby przypadkiem ciężar, który zdołacie w nim podnieść, nie jest potrzebny do normalnego wyciskania leżąc. Może być to jakaś przesłanka na zastanowienie się nad tym, czy aby przypadkiem dobrze wykonujecie leg drive w normalnym wyciskaniu. Bo jeżeli on wam specjalnie nic nie dodaje, być może jest źle wykonany, albo dzieje się zupełnie co innego. Być może nie macie tak spiętego całego ciała, jak w przypadku Larsena, gdzie musieli się ratować przed tym, aby być stabilni i nie spaść z ławki. To by było na tyle. Niedługo kolejne materiały. Jeżeli Wam się podoba, zostawcie znak po sobie, serduszko, zapisanie materiału. Wszystko mi pomoże w rozwoju moich social mediów.